Się przez... Dlaczego mi powiedziałeś? Zrobi to za pieniądze. Zapłacisz, żeby skłamał? A ci, którzy cię szkali, Nie zniszczę się ich Wygrają, nie chcę wrócić. Wiesz, że bardzo tego chcę. To, to jest jakieś czas. Będę startować, I'm ale uczciwie. Zrezygnujesz z radości that... i ratujących fundusz. Przestań. Myślałam, że znasz mnie lepiej. Popracuję nad Annie i it's wrócisz do, do Europy. Zrobi wszystko, żeby pomóc Kalani. Już to wiedziałeś. Nie mam nadziei. Mam go kochasz? Nie, nie chciałabym. Przykro mi. Co teraz? Nie wiem. Przynajmniej więcej czasu będę Cieszę się, że tu jesteś. Ja też. Zadzwonię do finarni i odwołamy. Co? Siostry mają się poddać? Yeah. Nie chce cię widzieć. Na górze? Pójdźmy, popełnimy błąd. Nie rób kariery kosztem jej nazwiska. Tak uważa, że o to mi chodzi. Nie utrudnia jej Myli się. Tego. Myl się. Godzina yeah, będę się miała. Yeah. Pomogę Ci nie. jeśli mamy podróżować. Mówisz poważnie. Jeśli nie teraz, to nigdy. Co z postojem? Nie zniknie. Tak jak drogers i twój dom. Będziemy mieli dość pracy. Cześć. Będę podróżował z najlepszym mechanikiem i zawsze można występować. Dokąd, oh, no. dokąd, dokąd najpierw? Rafa podobno jest piękna. Nie, zawsze myślałam o Uluru. Dokądkolwiek zechcemy. Ty ja. Będzie super. Tak. Jeśli nie teraz, to nigdy. Pozostajemy. Pomoc. Zaraz wrócę. Co wreszcie z Twoim księciem? Nie przyjdzie. Well, Pomyczyłem, że poznam pokojów. Przeżyjesz. Tam no Tamtych nie było, It's ale wzięłam też sos. Dzięki, jestem zła. Cieszę się, Pomogę Pomogę się o ciebie. Między kęcami. Widziałam milion razy. Zbyt smutne. Zbyt straszne. Co z panem? Ingrid wezwali do oślepienia. Pomyślałem o domowym pilnym. Karmie piersią. Tylko uda. Okropne. Więc nie opanujemy światowych trudności. Nie ty. Well, in... Dlatego mi pomożesz. Wszystko przywiozłeś? Bo ty jesteś tym dobra. Yeah. Ile brałeś cukru? No, Trzy wyrzeczki. Powinna być jedna. Dziwne, uh. że nie eksplodowały. Ile? Większość. Like to jest zupełnie jak ale piwo nam wyszło. I wygramy bilet. Czasami myślę o tamtym życiu. Żylibyśmy razem. I byłby tu dzisiaj. Razem poszlibyśmy do Pawła. Za ten jeden drugi. I cały świat byłby nasz. A ja jego ciągle nie ma. Pójdę, dokończę tutaj. Wskazówka pierwsza: nie płakać do piwa. Uspokoił się? Wystarczyło po Dzięki za to. Było fajnie. W przyszłą sobotę ciąg dalszy. Dopilnuję fermentację i temperatury. Skąd nagle ta precyzja? Ale tak trzeba. Do soboty. Dlaczego nie śpisz? Wciąż tu? Muszę. Miałeś się zdrzemnąć i wracać. Widocznie jestem bardziej zmęczony. Cześć. Nie przyszedłeś, a była świetna zabawa. Przyniosłem ci to. Myślę nie tylko o mojej karierze. Może zmienisz tak. Co to? Rezygnacja. Odchodzi z pracy. Co się dzieje? On robi to dla mnie. To jest poważniejsze niż przywiezienie konia. Nie sądziłam, że ciągle mu zależy. Powtarzał ci to przez dwa lata. Ciekawe, skąd wziął ten pomysł? Co? Nic. Co z jego Nie Nieładnie to wygląda. Jak będzie sobie radził z owcami? Wszystko będzie dobrze. A w czasie załadunku? Szedł normalnie. Zatrzymywaliście się nagle? Kupiliście od Helga Kuchne? Skąd wiesz? Pamiętam go. Oglądawasz go ponad tydzień? Ten? Wczoraj nie gulał. Pewnie po zastrzyku. Trzeba go zwrócić. Grace, weź głos. Próbowałaś piwa od bankusa? Nie. Ufam alkoholu, bo wczoraj szedłem. Ale w poźlebieniu dosłownie święto.